Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Kochani, śpiewajmy wszyscy. Niech całe Pola Lednickie, niech cała Polska włączy się w naszą wspólną modlitwę. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Kochani, jeszcze mocniej zaśpiewajmy ten kanon.
Jezu, ufam Tobie.
A w procesji w kierunku bramy ryby podąża Pan Jezus miłosierny w obrazie z kaplicy lednickiej, niesiony przez siostry i braci. W procesji niesione są również relikwie świętej siostry Faustyny, apostołki Bożego Miłosierdzia. Podążają również relikwie błogosławionego księdza Michała Sopoćki. W procesji wędrują siostry nowicjuszki i postulantki ze Zgromadzenia Sióstr Jezusa Miłosiernego, a także siostry ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia.
Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. O niepojęta dobroci Boża, która nas osłaniasz na każdym kroku. Serce mi drży z radości, widząc, jak Bóg jest dobry dla nas ludzi, tak nędznych i niewdzięcznych. A jako dowód swej miłości daje nam niepojęty dar, to jest sam siebie w osobie Syna swego.
Tej tajemnicy miłości nie wyczerpiemy przez wieczność całą. O ludzkości, czemuż tak mało myślisz o tym, że Bóg jest prawdziwie pośród nas? O Baranku Boży, nie wiem, co wpierw podziwiać w Tobie. Czy Twą cichość, ukrycie i wyniszczenie się dla człowieka, czy też ten nieustanny cud miłosierdzia Twego, który przeistacza duszę i wskrzesza je do życia wiekuistego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Amen.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, Jezu Baranku, prosimy Cię za Kościół, za Kościół Twoją oblubienicę. Niech adoruje Twoją miłość w Eucharystii i niech pięknieje wiernie, idąc za Tobą. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
I miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
I miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
I miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
I miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
Dla Jego bolesnej męki.
Jezu, Baranku Boży, Ty wziąłeś na siebie zło tego świata. Chcemy iść za Tobą. Jezu, Baranku Boży, pomóż nam wznieść się ponad egoizm i podziały. Przyjdź z darem jedności do naszych rodzin, do naszych wspólnot, do naszych państw. Jezu, Baranku Boży, obdarz nas pokojem. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his sorrowful passion,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
For the sake of his Sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. For the sake of his sorrowful passion. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Jezu Baranku, który zostałeś przebity za nas. Prosimy Cię za kapłanów, za wszystkie osoby konsekrowane. Niech ich życie staje się życiem dla nas. Niech idą za Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Jezu, Jezu cichy baranku, powierzamy Ci dzieło Lednicy. Prosimy Cię za młodych, by pośród krzyku tego świata usłyszeli Twój głos. Prosimy Cię, Panie, aby poznali Ciebie i zawsze, żeby byli przy Tobie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Durch sein schmerzhaftes Leiden.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Jezu, baranku zmartwychwstały, Ty otrzesz z naszych oczu każdą łzę. Powierzamy Tobie naszych bliskich zmarłych. Powierzamy Tobie Jędrzeja, Sebastiana, Jacka, Stefana. W sposób szczególny, Panie, prosimy Cię za ojca Jana Górę. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego. Nasze błaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki
i miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu,
Dziękujemy Wam za wspólną modlitwę.